Hej, hej Wam! Witam Was w tym przekazie na najbliższe 3 miesiące z kart Tarota. 3 miesiące, czyli możemy powiedzieć, że to tak do walentynek. Z 3 grup kart talii Tarota możecie sobie wybrać grupę, która najbardziej Was przyciąga, z której chcecie usłyszeć przekaz dla Was. Jest to przekaz na sferę miłosną i sferę zawodową. Sfera miłosna jest podzielona na dwie części, czyli dla tych, którzy są w jakiejś relacji i dla tych, którzy są samotni. Pamiętajcie, że jest to przekaz taki ogólny, więc on zawiera taką najsilniejszą energię z tych 3 miesięcy, nadchodzących 3 miesięcy, więc może to być coś, co po prostu pojawi się i nie będzie to obowiązywało przez te 3 miesiące, tylko może to być coś, co tak naprawdę może zdarzyć się już jutro i przez resztę 3 miesięcy ten przekaz już nie będzie aktualny, ale może się te zdarzenie czy coś zdarzyć tak naprawdę nawet na koniec tych 3 miesięcy, albo po prostu będzie tam jakiś przekaz dla Was, na co musicie zwrócić uwagę po prostu w przeciągu tych 3 miesięcy, jaka po prostu energia będzie Wam towarzyszyła w tych 3 miesiącach. Chciałabym Was też zaprosić w moją dalszą przestrzeń, czyli na mojego Facebooka, na zamkniętą grupę na Facebooku, którą zamierzam trochę przekształcić i będzie tam możliwość zadawania pytań, na które uzyskacie darmową odpowiedź. I zapraszam również na mój Instagram. Wszystkie linki znajdziecie w opisie tego filmu. I zapraszam oczywiście też do subskrybowania kanału, byście mogli być na bieżąco z kolejnymi czytaniami czy przesłaniami z kart, ale też z innymi rzeczami, takimi jak podcasty. No, także jeśli już wybraliście grupę dla siebie, przekaz dla siebie, no to lecimy dalej i zapraszam grupę pierwszą. I oto Wasze karty na najbliższe 3 miesiące. U góry mamy kartę dla związków, poniżej dla singli i po prawej stronie na sferę zawodową. Jeśli chodzi o związki, no to macie bardzo fajne karty. Powiedziałabym, że taki powiew świeżej energii, bo mamy tutaj as kielichów mówiący o jakimś nowym początku. Więc jeśli był między Wami jakiś gorszy etap, no to po prostu wchodzicie w jakąś nową drogę. Dla tych, gdzie było może troszkę gorzej, no to może być jakieś odrodzenie się uczuć, że znowu te uczucia powrócą. Dla niektórych z Was może to oznaczać narodzenie się dziecka, czy właśnie jakieś zaręczyny, no po prostu jakiś nowy etap, nowa droga. Może mogą pojawić się tu jakieś nowe pomysły, nowe idee, że może wpadniecie na jakiś pomysł, że będziecie coś nowego robić, może będziecie doświadczać czegoś nowego, będą w przeciągu tych 3 miesięcy jakieś nowe doświadczenia. Będziecie się może uczyć czegoś nowego. No, tak żebym powiedziała, że jakieś nowe pomysły, coś będzie Wam przychodzić do głowy, no nie wiem, po prostu jest tu dużo takiej świeżej energii, nowego początku, nowej drogi, uczenia się czegoś nowego. Może po prostu przerobiliście w ostatnim czasie też jakąś lekcję na przykład życiową i wy wynieśliście z tego jakieś nauki i teraz możecie zacząć od początku. Jeśli chodzi o singli, tu też jest troszkę taki powiew świeżej energii, że coś może zacząć się nowego. Może obierzecie jakąś nową ścieżkę, no jest tu szansa na coś nowego, no bo mamy tutaj pazia buław, czyli no jakaś nowa droga się przed Wami otwiera. Ale patrząc na drugą kartę, powiedziałabym, że pamiętajcie o tym, że potrzeba energii z Waszej strony też, takiej równowagi w dawaniu i braniu, obdarowywaniu kogoś, więc pamiętajcie o tym, że nowa droga może się pojawić, ale trzeba podjąć odpowiednie kroki. I jeśli ktoś Wam coś daje, no to Wy też musicie coś dać. Albo jeśli Wy komuś dajecie, no to musicie też zostać zauważeni, więc być może właśnie tak jak tutaj mamy szóstkę buław. Szóstka buław mówi o takim docenieniu kogoś, więc może Wy powinniście kogoś docenić, albo po prostu Was ktoś doceni, ktoś Was zauważy. Na pewno pokazuje się tu dla Was jakaś szansa, pokazuje się jakaś nowa ścieżka, ale pamiętajcie właśnie o tym działaniu, tak przyszło mi to do głowy, że często jest tak, że chcielibyśmy czegoś, ale nic nam samo do drzwi nie zapuka, nie przyjdzie do nas, więc jeśli jesteś singlem i chciałbyś czegoś, to tutaj przekaz jest, powiedziałabym, taki, że wyjdź do ludzi i daj coś od siebie. Stań się po prostu zauważony, zauważona.
No i jeśli chodzi o przekaz dla Was na pracę, na sferę zawodową, czy prowadzicie swój biznes, czy cokolwiek robicie, no to powiedziałabym, że tu Wasze poczynania w pracy mogą być bacznie obserwowane przez kogoś, więc no nie wiem, przez Waszego szefa, menadżera, kogokolwiek, że być może ktoś tu będzie się Wam przyglądał, bo mamy tutaj kartę sprawiedliwości i karta sprawiedliwości to też karta karmy, więc pamiętajcie o tym, co zasiewacie, to zostanie zebrane i karma jest sprawiedliwa, więc jeśli się ociągacie, będziecie się ociągać w pracy, no to spotka Was sprawiedliwość za to. Ale jeśli jesteście pracowici, bo mamy tutaj królowę buław, czyli no kogoś takiego pracowitego, no to zostanie Wam to wynagrodzone, ale zwróćcie uwagę na to, żebyście nie popełnili jakiegoś błędu. Może też będziecie na jakimś, nie wiem, jesteście na jakimś okresie próbnym albo coś w tym stylu i będziecie po prostu, ktoś będzie się Wam przyglądał. Więc tu może też jakaś szefowa będzie Wam się przyglądać, no królowa buław, ktoś władczy. Albo po prostu jeśli Wy jesteście jakimś szefem, no to może będziecie musieli się komuś poprzyglądać. Jeszcze przychodzi mi tu do głowy taki jeden przekaz, może to jest dla kogoś, ktoś, kto musi to usłyszeć, by zachować jakiś może balans między pracą a na przykład domem, między dbaniem o siebie a pracą, by się za bardzo nie poświęcać, żeby po prostu zachować tą równowagę, sprawiedliwie wszystkich traktować, czyli też sprawiedliwie traktować siebie i po prostu nie nadwyrężać się, albo po prostu się nie lenić, <laughs> żeby był po prostu ten umiar zachowany. To tyle dla Was, grupo pierwsza. Dziękuję Wam za obecność i do następnego razu. Pa! No i witam grupę drugą w tym przekazie dla Was na te 3 miesiące. Dwie karty u góry to karty dla związków, poniżej dla singli i po prawej stronie mamy karty na sferę zawodową. No i jeśli chodzi o związki, jeśli macie kogoś, no to tutaj pokazuje się dosyć dobra energia, bo mamy dziewiątkę kielichów, czyli spełnienie, satysfakcja, takie spełnienie emocjonalne, więc dobrze to tutaj wygląda, ale mamy też kartę diabła, więc mogą pojawić się jakieś pokusy. I nie musi tu chodzić o pojawienie się jakichś osób trzecich, że wasza partnerka czy partner będzie czymś kuszona, czy kuszony, albo po prostu wy będziecie czymś kuszeni. Może to oczywiście o tym świadczyć, I tu właśnie chciałabym przypomnieć, że tak jak mamy tutaj dziewiątkę kielichów, to jest takie spełnienie. I często jest tak, kiedy jest nam dobrze, wygodnie, jesteśmy usatysfakcjonowani, to jednak jeszcze gdzieś tam potrzebujemy jakichś dodatkowych wrażeń, więc uważajcie na to, zwróćcie na to uwagę, ale to nie musi oznaczać kuszenia przez osoby trzecie. Kuszenie to również może być takie popadanie w jakieś uzależnienia, w jakieś właśnie nałogi, jakieś substancje niezbyt zdrowe, dobre, czy jakieś po prostu różne inne nałogi. No tak naprawdę to nie muszą być jakieś substancje odurzające, tylko mogą być to też różne inne rzeczy, więc może tu się coś takiego pojawić, ale niekoniecznie, bo tak jak mówię, jest to energia ogólna, więc dla jednych z Was może być przekaz taki, dla innej grupy z Was może po prostu to oznaczać, że no jest tu spełnienie, jest dobrze, ale może to być związek taki, może być dużo jakiejś zazdrości, takich właśnie tych ciemnych, diabelskich, <laughs> że tak powiem, no po prostu tych takich cięższych energii, czyli właśnie jakaś zaborczość, zazdrość, albo jakieś po prostu lęki będą wychodzić na powierzchnię. Coś, co po prostu sprawuje nad wami kontrolę. Tak jak właśnie tutaj też ta karta przedstawia, ten diabeł trzyma tutaj w dłoni tak jakby jakąś kukłę taką, że sprawuje nad kimś kontrolę, więc może jakieś wasze wewnętrzne lęki, jakieś po prostu schematy, czy coś, co po prostu wami kontroluje i nad czym nie macie po prostu kontroli, może tutaj się przejawiać taki motyw i tak jak powiedziałam, tu jest spełnienie, jest satysfakcja, jest dobrze, ale mogą po prostu w przeciągu tych 3 miesięcy wystąpić jakieś takie jeszcze wasze, no te ciemne strony, że tak powiem, że właśnie jakieś takie, albo może to być też jakieś duże pożądanie, na przykład duże takie, taka pasja, nie? Że będziecie się nawzajem po prostu kusić. Jeśli chodzi o przekaz dla singli, no tutaj tak nie do końca bym powiedziała, znaczy powiedziałabym, że są dwa przekazy. Jedna część singli nie będzie miała czasu na po prostu jakieś spotkania, bo będzie przepracowana, będzie miała nadmiar obowiązków.
i po prostu nie będzie miała tego spokoju, tego czasu na jakieś spotkania, ale inna część z Was, zwróciłabym uwagę, czy nie jest to ktoś, kto będzie Wam dokładał jeszcze więcej ciężaru. Mogą tu wystąpić jakieś kłótnie, może z kimś się pokłócicie, albo po prostu nie jesteście w stanie, jakby macie jakiś konflikt wewnętrzny i nie jesteście w stanie powiedzieć o tym, co czujecie, co myślicie. I po prostu będziecie tym obciążeni, będziecie dźwigać jakieś ciężary przez to, albo po prostu no, z kimś się pokłócicie, bo może nie będziecie mogli znieść tego, że ktoś Wam jeszcze dokłada ciężaru. Więc nawet jeśli ktoś by się pojawił, to bym powiedziała, że może to być trochę obciążające dla Was, może jakaś kłótnia wybuchnąć, albo po prostu jakaś część z Was po prostu nie ma czasu teraz na spotkania, bo jest czymś po prostu przeciążona, może macie nadmiar pracy, nadmiar obowiązków. A jeśli chodzi o Waszą sferę zawodową, tutaj pokazuje się jakaś nauka, więc być może będziecie musieli się czegoś nauczyć, może będą wprowadzone jakieś nowe zasady, nowe reguły, których będzie się trzeba nauczyć, jakiś nowy system, albo podejmiecie nową pracę, będziecie musieli się nauczyć tych panujących tam reguł, albo po prostu postawicie na jakiś samorozwój, jakiś rozwój duchowy. No, to by było na tyle, jeśli chodzi o grupę druga. Dziękuję Wam za obecność i do następnego razu. No i witam wszystkich tych, którzy wybrali talię numer 3 w tym przekazie dla Was na najbliższe 3 miesiące. Dwie karty u góry to karty na związki, dwie poniżej dla singli i po prawej stronie mamy kartę na sferę zawodową. Jeśli chodzi o związki, no tutaj trochę taka ciężka energia, być może jakieś przeciążenie, przesilenie, nadmiar jakichś obowiązków i trochę taka utrata sił, takich chęci do działania być może, bo odwróciła się nam tutaj karta siły. Albo po prostu dla innych z Was przekaz może być taki, by zwrócić uwagę na to, czy ktoś, Wasz partner, partnerka nie odbiera Wam tych sił, nie odbiera Wam tych chęci do działania, albo po prostu czy nie nadużywa ktoś tutaj swojej władzy. To może być sytuacja jednorazowa i tak jak wspomniałam na wstępie tego przekazu, że jest to energia ogólna, więc to może być jedno zdarzenie, które się wydarzy nawet już jutro i ten przekaz już nie będzie aktualny przez kolejne 3 miesiące. Więc tutaj no może albo będzie po prostu to dla Was taki cięższy okres, który będzie wymagał od Was więcej wkładu, więcej pracy, po prostu takiego przeciążenia jakiegoś być może i do tego stopnia, że aż możecie tracić po prostu siły, tą cierpliwość, tą wytrwałość, albo po prostu już jakieś jakby wasze cienie przejmą nad wami kontrolę. No, zwróćcie na to uwagę. Mam nadzieję, że nie będzie aż tak ciężko. Jeśli chodzi o singli, single raczej nie będą cierpieć na brak <laughs> adoratorów czy adoratorek. Może się pojawić tutaj więcej opcji, mogą single fantazjować, mieć po prostu duży wybór, czy też oddawać się właśnie jakimś marzeniom, fantazjom, bujać w obłokach. Może będzie jakaś potrzeba podjęcia jakiejś decyzji, dlatego nie fantazjować, nie marzyć, tylko zejść na ziemię i podjąć jakąś decyzję, wybrać coś, wskoczyć po prostu na głęboką wodę, bo tak naprawdę nigdy nie wiemy, co jakie się okaże, więc coś będzie trzeba wybrać, jakąś decyzję będzie trzeba podjąć, nie chodzić z głową w chmurach, tylko zejść po prostu na ziemię i zadecydować. Jeśli chodzi o Waszą sferę zawodową, no tutaj jednak jedna z kart jest dosyć przykra, bo mamy tutaj trójkę mieczy, czyli jakiś zawód i z tym królem buław bym powiedziała, że być może jakiś mężczyzna zada Wam jakiś cios. Może to być Wasz szef, czy jakiś inny mężczyzna władczy w Waszej pracy, czy w zależności czym się tak naprawdę zajmujecie, ale ja szczególną uwagę zwracam na to, jak karty są przedstawione i w tej talii no tutaj trójka mieczy przedstawiona jest właśnie tak, że tak jakby ktoś wbijał Wam szpilę. I dla jednych z Was przekaz może być taki, że no po prostu ktoś na takim wyższym stanowisku, ktoś władczy może po prostu Was w jakiś sposób zranić albo wbić Wam jakąś szpilę. Z drugiej strony powiedziałabym też, że jest tu szansa na jakiś awans, na jakiś właśnie sukces, ale tak jakby może ktoś nie będzie z tego zadowolony, będzie chciał Wam wbić jakąś szpilę. Albo też, no uważajcie po prostu, los jest przewrotny, więc może być jakaś szansa na awans, ale może być też szansa na jakąś stratę, na jakieś rozczarowanie. Może albo po prostu jeśli Wy jesteście jakimś szefem, to po prostu kimś się rozczarujecie i będziecie musieli komuś tą szpilę też wbić i kogoś zwolnić. To by było na tyle, grupo trzecia, w tym przekazie dla Was na te najbliższe 3 miesiące. Dziękuję Wam za Waszą obecność i do następnego razu. Pa!